Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii zagrajmy Scribblenauts Unlimited! A dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj musimy wykonać kolejną, kolejne pomieszczenie. Szpital zrobiliśmy, całe miasto zrobiliśmy, teraz nam pozostało prawdopodobnie Muzeum Prehistorii. Muzeum Prehistorii, to zobaczcie, prawie każdy... Policjantko! Proszę, proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić. O nie, to jest, to jest, to jest przesada, pani policjantko, ja panią pobiję własną... Własną... Yy... Własną bronią, kurde. Pani policjantko, proszę się od... Ja nie pawlić ode mnie, bo stukę na kwaśne jabłuszko. O, proszę. I widziała pani? Widziała pani? No, teraz tak. O, wyparowałaś, kurde, tak. O! Jak, jak, jak trzeba. Dobra, uleczmy się troszkę. Nie wiem, ciekawe, czy... Ee, health potion. Nie działa. To medicine. Medicine. Dobra, jest medicine. Eee, proszę bardzo, napij się. Jesteś zdrowy. Woohoo! Okej, wbijamy teraz do muzeum. <laughs> Muzeum. To niezłe muzeum. Muzeum Prehistorii. Welcome to the Virgule Gallery. Virgil. Co to jest Virgil? Okej, Virgil. Nie wiem, co to jest Virgil, naprawdę. I don't know what Virgil is. Okej, lecimy. Lecimy, co tu mamy? One of these artifacts is fraud. Help me to figure which. Jakiś z tych obiektów jest fałszywką? Eee, nie wiem, jakiś detektor może tu się przyda? Mm. Defektor. Niech będzie defektor. <laughs> Chuck Norris! Dobra, um, fraud. Kurde, a przydałby się słownik, co to jest fraud? Nie, fraud to chyba coś, że jest zły, niedobry. Który jest? To czekajcie, to jakiś, nie, nie detektor, tylko... O, pff. Coal? To jest węgiel, nie, jakiś... Kurde... Jakaś maszyna. Yy, jak jest maszyna taka do badania? D N A sample? Sampler, o. Albo po prostu sampler. To by jednak to niepotrzebne, tak? Ja to ukradnę. <laughs> eee, nie taki sampler! Nie chodziło mi o taki... Tylko taki, taki... Jak jest? Yy, naukowy. Science. O. Science sampler. Science, co?
Jest, dobra. I teraz pani sobie zbada, który jest zły. Jest, mam pięć gwiazdek! It's good, it's good, ja. Dobra, teraz tak. I need something to connect those bones together. Eee, czym możesz połączyć te śliny, ten, te śliny, te, ten, na ślinę oczywiście. Jak jest ślina? Savilla? Saiga, Sail, Seirol, Saliva, sa, Saliva. Elo, chyba, chyba nie. Na coś, żeby połączyć. No to dajmy ci tak. Eee, śrubka. Śrubka i... I śrubokręt? Screwdriver, screwdriver. Masz dwie. Jest! Widzisz, tylko jedną śrubką, jedną śrubką połączyła. No co za piękna pani. Pingwinie, czego chcesz? Help me get past the guard, the security camera so I can... Aha. Ty, to jest pingwin z Madagaskaru. E, musimy pomóc mu przedostać się za... Nie, nie remove, haha. Dobra, czekajcie. Eee, e, musimy jakoś ją oślepić, to jest dobry pomysł. Blind. No idź, pingwinie. A i kamera jeszcze. Kamera, jak jest kamera? Broken. Broken, co to jest broken? O Jezu. To zróbmy napad stulecia. Napad stulecia. O kurde. I atak! O kurde, nie da się. No dobra, trudno, więc zróbmy broken. Haha. Yeah! Piękny pingwin, pingwin kradziejca. <laughs> Ślepy strażnik na, w gotowości. E, komu pomóc? O, tej pani z obrazu. Co potrzebujesz? The girl is panic looks lonely. Jest samotna, to dodajmy jej... Not lonely. <laughs> Dobra, to, to bez sensu. Mm, dodaj, dodajmy jej, nie wiem co. Co lubią kobiety? Kobiety lubią węże. A nie mówiłem? Kobiety lubią węże. Ha! To tak w Biblii było napisane, nie? Żeby nie było. Dobra, pomóżmy. O, ten pan żyje. Tam nie mogę wlecieć? Dobra, muszę lecieć w góro. Go na góro. Na góro, góro. Lecimy. Dobra, pan z obrazu. Co chcesz? Finish my exhibit. Yy, to jest morze. Dobra, to jest morze. Czyli jak jest morze, jak jest morze, to potrzebujemy yy, walenia.
Yeah! Waleń potrącony przez statek. Czy może być piękniejszy obraz? E, finish my exhibit, czy dokończmy jej malunek. Czego brakuje na, w Egipcie? Czego brakuje w Egipcie? No jasne, że mojego brata pterodaktyla. Pterodaktyl. O, jeszcze źle napisałem, bo jak, jak daktyl. O nie! He! Zejdź z niej! No. Czyli tego nie brakuje jednak w tym. No to niezła zabawa. Czego może brakować jeszcze w Egipcie? Hmm, pomyślmy. Czego brakuje w Egipcie? Na pewno nie piramid. Wody brakuje. Water. A nie taka butelkowana. Dobra. Pani, widzę, że się nie potrafisz bawić. Mm. Co? Nie ma faraona? O nie. Czemu nie, ma, nie można faraona stworzyć? No to stwórzmy już tą piramidę. Albo palmę. Palma, palm, ty debilu. Dobra, no widzę, że chcesz tą piramidę. Tak się piramidę pisze? Pyramid, landmark shape. A, cudownie. A mumię mogłem dać. Dobra, panie. To jest ten. Yy, yy, taki co prąd. Kurde, zapomniałem. Benjamin Franklin? Chyba tak. Dobra, dajmy mu latawiec. A jak jest latawiec po angielsku? Jesus, dobra, klucz. O. Zapomniałem, jak jest latawiec. Parachute? Nie, to jest ten. A to nie wiem, kto to jest. Finish my exhibit. Wax George. Aha, to było. A, Benjamin Franklin. A widzicie, zgadnąłem, zgadłem. A co zrobił George Washington? Eee, zabił Indiańców. Indian. Indian. Jak jest Indianin? Może Native American? Americano. <laughs> Chyba nie. Mm, Mohawk. Nie, to jest ten. Ej! Ha! Mam Irokeza! Jeszcze brodę dodajmy, czekajcie. Beard. Yeah, to prawie ja, kurde, teraz. Eee, Okej. Okay. Eee, jak będzie Indian? Apacz, Apacz, Apacz. Apacz. Hej, pewno mi helikopter. No nie ma Apacza. O nie, to niedobrze. Dobra, dajmy mu konia. E, jak jest koń? Ty, zapomniałem, jak jest koń. Horse. Pięknie. On drzewo ściął? Lol. Na koniu. Heh, to ma sens. Okej, tu wszystkie misje zrobione. Dosyć szybko nam to poszło. A, bo nie było takie trudne. O, trzeba zrobić teraz jeszcze główną misję. Główną misję, która jest gdzieś tam na dole. Może w tym odcinku uda się dwie zrobić nawet. To by było dobrze. O, jakiś ślepy strażnik. Jaki niedobry. E, Okej, tu jest główna misja. Come closer to start me.
Finky Patrons. Start. I co potrzebujemy? Mm, tu jest misja, która? Dzień otwarcia muzeum. Połóż coś tam. Co? Inside the frame that I could find artistic. Co ty możesz znaleźć jako artystyczne? Ty jesteś robotem. Jak ty jesteś robotem i chcesz, żeby coś było fajnego, co lubią roboty? Prąd! Prąd nie działa. E, mikrochipy. Mikrochipy lubią. O, i to będzie artystyczne. Mikrochip. To się razem pisze. Piękne! Cieszy się! Zostawię hajsy. Idzie ktoś nowy! E, co by chciał to znaczyć? Oj, włoży pieniądze do świnki i świnka urosła. Co ty lubisz? Pewnie lubisz kebab. <laughs> Haha, wiedziałem! Każdy prehistorianin lubi prehistorianin. Kolej z prehistorii lubi kebaba. A ty co lubisz? Ty jesteś duchem. A co, co lubią duchy? Ektoplazmę. Ektoplazma? Ektoplazm, dobra. Yeah! Niezły artysta ze mnie. Niewidzialny koleś, co lubi? Nie. Wow, <laughs> czarna dziura! Nie, nie chciałem czarnej dziury. Co lubi niewidzialny koleś? Koleś None? Nie ma. Niewidzialny koleś lubi... Maska? No zgadnąłem, ale to nie było jakieś, jakieś fajne, nie powiem, że mi to cieszyło. Maxwell, lecimy, będziemy pierwsi niż ty. Ha, dobra, pick up. Mamy gwiazdkę! We've got gwiazdka, to tu, tu, bang. E, dobra, więc myślę, że czas zrobić coś więcej. Level completed. We, we, we completed the level. Yeah. Dobra, lecimy do końca. Maska, ektoplazma. Jakie piękne wystawy. Normalnie z galeria Foormana teraz tutaj. Zobaczcie, jaka piękna. O, śliczna. Dobra, lecimy na dół. Lecimy do kolejnego, do kolejnego tego. Kolejnego rzecza, którym jest... Nie, to lecimy do góry. O, pterodaktyl taki martwy. Jak smutno. Straż miejska! Io, io, mother, wrum, wrum, motherfuckers. Welcome to the capital city firehouse. Dobra, co tu musimy zrobić? To są jakieś źli ludzie. Zobaczmy, piesek będą będzie chciał pomocy. Oczywiście. Piesku, co chcesz? Eee, muszę znaleźć część... Dobra, on chce coś mieć, żeby był z psem strażackim. Eee, dajmy mu może gaśnicę. Jak jest gaśnica? Fire X... O kurde, X... Extinguisher?
Proszę psie. Ty chcesz wyglądać tylko, o ty kurde. No to musimy coś jeszcze dać, na przykład Fire Man Helmet. Kask. O! Ijo, ijo! Ja do psy na straż. To są... Nie wiem, co to są. Nieważne. Dobra, panie, co potrzebujesz? Pomóc mi przetestować te wszystkie alarmy. Eee, na przykład to, tak? Nie masz prądu. Jak mam przetestować te alarmy? Okej. Tu działa. A, muszę kilka alarmów przetestować. Dobra. No to leci na Szczecin. Play sound. Okej, ten działa. Kolejny. Ten nie działa, bo tu na niego jakaś wilgoć. Eee, working. Okej, działa. Up to code. Dobra. Wszystko śmiga dobrze. I tak, potrzeba tutaj, co potrzebujesz? I need to restart this dummy heart. E, to co potrzebujesz, żeby to zrobić? Ja myślę, że no defibrylator byłby zbyt banalny, ale ja mam pomysł, co tu jeszcze można nim zdefibrylować, czym go? No to nie wiem. Electric. Electric. Co? Electric. Nie. Aha, aha. Ładunek elektryczny, charger. E, Electronics. Nie, chyba to było, chyba to jest bez sensu. Steel. I remove, dobra. Woo! Dobra, daję mu defibrylator. Defi. Wpiszmy i po... Nie, nie wyskakuje. Blirator. No prawie, prawie idealnie wpisałem. Dobra, masz. It was easy. A ty co potrzebujesz? People say I have issues. Can you help me? Yy, arsonist. Yy, nie wiem. Water. Wiadro z wodą. Yy, czy ja mogę mu pomóc? Who can help me? A, psychology. No dobra, to stwórzmy mu psychologa. Psychologist, dobra. Ha! Ugadany, dobra, to akurat chyba było, no inaczej chyba tego nie mogłem zrobić. Panie, co potrzeba potrzebować? Yy, on oddycha zbyt głośno. Yy, jak on oddycha zbyt głośno? Jest kilka sposobów, żeby pomóc. Na przykład Eee... O, nie można go, go jednak zabić. To smutno. To uciszmy go. Silent. Yeah! <laughs> Zadziałało. Dobra, pani strażaczko, what are you are up to? Nie mogę znaleźć mojego kasku. Żaden problem, to ja ci zrobię nowy. Proszę bardzo. To nie jest twój jest... O ty kurde, widzisz? Jednak wiesz, gdzie jest, mówisz, że nie możesz znaleźć. Ty brzydka pani. Dobra, zjedźmy na dół. Io, io. Empty. E, pff, co to jakiś dziób dziób. Hamburger. O kurde, dziób dziób zjadł hamburgera. Żyrafa. Mała żyrafa. Eee, pick up. Pick up this phone. What up? O, miałem ten. Nie można się do góry, tylko na dół zjechać, ale szmira. Dobrze, że możemy latać. Pani, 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 pani. Masz tu swój hełm. Brawo! Różowa strażaczka. Kto potrzebuje pomocy? Ty potrzebujesz pomocy. What time is it? Can I go home yet? Jaki jest czas? No to dajmy mu, nie wiem. Eee... Masz zegarek, ty. Tępy ciulu. Eee, dobra. Tu jest strażak. Ten steak musi być tenderized. Co to jest kurde tenderized? No to... Hmm. No to zróbmy tenderized. Tenderized. What? Hornet steak. Eee, on to dajmy mu może piłę. I saw it. No ukrój go! Albo dobra. I co? Co to znaczy tenderized? Jezus święty, nie mam pojęcia. E, use notepad. E, masz nowy stek. Ten się wyrzuci. E, throw. Masz strażaku, nie bij mnie! Nie, no nie wiem, co zrobić z tym tenderized. Dobra, ale wiecie co, myślę, że to było tyle w tym odcinku. Serdecznie dzięki za oglądanie. W przyszłym na pewno skończymy tę mapkę do końca. I myślę, że zrobimy jakąś nową. I to by było na tyle. Na razie.